Εντάξει, δεν είναι.
Ios.
Οπότε είναι ότι βγάζεις
Wyspa Ios. Jesteśmy w porcie, w autobusie i jedziemy na plażę Mylopotas.
Και το μεγάλο
Dzisiaj mamy taki widok z hotelu. Witamy na wyspie Ios. I tak się kończą nocne eskapady. Wow! Franku! A tak wygląda jedyna wioska na wyspie Ios. I tam dwóch typów maluje białe ślady na chodniczku. Zresztą we wszystkich wiochach to malują. Ale też coś takiego się do mnie ładnie uśmiechnęło dzisiaj, więc coś dla ciała będzie, więc może będzie coś dla ducha tam później. Franek. Wow. Prawie tak ładne, jak zrobiliśmy dzisiaj dla mamy. O tak, na tej wyspie jest po prostu sielsko. Na Ios mieszka 2000 osób. Tu jest spokój. Tu po prostu jest spokój, cisza i podoba mnie się tu. Ale że jeszcze przed sezonem to widać.
Kodem. Kodem. Kodem.
No już siebie widzę przy tym stoliku na głębokiej emeryturze, spożywając białe wino. No, bardzo mi się tutaj podoba. Tu jest po prostu zwykle. To jest zwykle widać, jak ci ludzie żyją bez turystycznego zadęcia. Może przed sezonem, ale tutaj jest, to jest chyba moje miejsce. Wyślę znajomym hydraulikom. To jest taki majstersztyk, że hej. Wow, zobaczcie jaki sufit, jak to jest wzmocnione. Nieźle.
Idziemy do kościółka, który jest na szczycie wzgórza i mam wrażenie, że już jesteśmy blisko.
A musimy iść na lewo, tu mama.
Albo na prawo. Jest wow?
A w końcu coś ładnego.
W końcu coś ładnego. Zobaczmy.
Gdzie jest Nikodem? A, Nikodem jest tu.
O, pomalowane głazy na biało.
Nikodem.
Nieźle jest.
Już widzę Nikodem.
Co to jest, Franek? To to?
Kościółek.
No, podoba mi się tutaj, bo tutaj jest naturalnie. Tu jest...
A tu są trzy kościółki.
O, jak mówi Franek, trzy kościółki. Tutaj nie ma nic, albo jest bardzo niewiele zrobione pod turystów. To jest normalna wyspa, gdzie ludzie sobie żyją swoim życiem i turyści nie są, przecież może się mylę, podstawą gospodarki, tylko jakimś tam w miarę sensownym dodatkiem.
Tu są trzy trzy razy.
No nie ma czegoś takiego jak w tym Santorini nieszczęsnym, gdzie
Tata, idziemy.
było dramatycznie pod kątem ilości ludzi. Tutaj to mają rozmach. Franek, ile kościółków policzyłeś?
5.
To dużo chyba. No i faktycznie. Raz, trzy, cztery, a piąty się tam schował, ale jest.
A to na górze.
No i weszliśmy na samą górę.
O, Nikodem jest.
I nawet jest Nikodem i na Franka czeka. Widok na Ios Port.
Tata, gdzie my mieszkamy?
Tam dalej jest Santorini.
Gdzie my mieszkamy?
Po drugiej stronie. Nie widać. Tutaj fajnie widać, jak coś jest. No, jakaś kupa gruzu. I kościółek. Jak wygląda Chora. Fajnie, bo dzieciaki grają w piłę. Super. Bardzo ładnie. Co się bawimy?
Wyścig.
Tak? Jak się bawi wyścig?
3, 2, 1, start!
Start! Szybko! Ledwo pieseł lezie, ale lezie. W górze wiatraków. Widać, na większości wysp są wiatraki. Oczywiście to wszystko to już jest nieczynne. Na Paros to było. Na Paros był w takim wiatraku jakieś studio jogi. Na Santorini widziałem, że część była przerabiane na luksusowe apartamenty. A tutaj sobie tak stoją. A my tam byliśmy. Na samej górze. Też kawałek drogi. O, trzy koty. Tam był pies, a tu są kociaki. I square w centrum miasta. Widać takie miejsce chyba też dla lokalesów ważne, bo tam sobie siedzą, kawkę piją. Agora Cafe.
O.
Nie, tu nie widać Santorina.
Ale tam z tej drugiej stronie.
Tak?
No. Bo ja wiem wszystko.
Nie, nie jest syneczku.
Taki statek, który w sumie nie jest duży. W zderzeniu z greckimi donkami i niewielką wyspą wydaje się ogromny. A porównując go do tych wycieczkowców, które przypływały na Santorini, to ginął przy nich.
I tu też na plażę.
To dokąd mamy, Franiu, jechać?
Gdzie ty mówiłeś? A jeszcze... Gdzie to jest koniec drogi? O! Ja wiem, gdzie jest koniec drogi jeszcze. Tu jest.
Mamy Largos Beach. W sumie nic specjalnego, ale kolorki wody ładne. No. A dzisiaj mamy takiego bolida. Tam kawałek skutera leży. Ciekawy jestem, jakiego. Panie, jeszcze będzie jeździł. Jeszcze będzie z tego pożytek. I nasz szerszeń. Kurde, Grecy są tutaj niesamowicie wyluzowani. Mówię, że potrzebuję samochód na dwie doby. On mówi, że okej, będzie to kosztowało tam z full insurance'em 40 euro. <clears throat> Za chwilę kasuje mnie z kredytówki na 30 euro. A potem jest zdziwiony, że chce na dwie doby. A potem kasuje za wszystko nie 80, a 67 eurasów. I tyle. I bardzo przyjaźni ludzie, tak naprawdę. Fajnie tu im się żyje. To Ios to jest taka spokojna miejscówa. Tam płynie haban wypasieniec wielki. Nasz Blue Star Ferries. Nasz, ten, którym płynęliśmy pierwszy. To jest tabliczka z kotwicą. Czyli co tam może być napisane? Na przykład żeglarzu nie paskudź do wody. Albo najbliższa tawerna 15 km stąd. I stoimy w takiej zatoczce. Czy stoimy? Przyjechaliśmy do zatoczki, gdzie fantastycznie było stanąć na kotwicę.
Tak to wygląda. Tam Kasia w oddali. Jesteśmy sami. To jest doskonała sprawa zwiedzanie wyspy po sezonie. Zwróćcie uwagę na kamienie. Nie wiem, czy to będzie widać. Jakie są świecące. To jest coś, co jest charakterystyczne dla tej wyspy. Jest mnóstwo kamieni, które się świecą, czyli jest na pewno jakiś minerał. Srebro to pewnie nie jest. Złoto tym bardziej, ale widać, że to chyba wyciągają, bo tu jest dużo kopalń i widać sporo samochodów z takim tłuczniem wyjeżdża z wyspy. A jak spędza czas nasz mały podróżnik Francesco? Cześć Francesco, co robisz? Jak spędzasz czas? Grasz w mecz? Nie interesuje cię plaża piękna? Wyjdź chociaż z samochodu, zobacz.
Jesteśmy w Grecji.
A na jakiej wyspie teraz?
Na Mira.
Nie, nie na Milos.
Na Ios.
Na Ios, dobrze. Ty to wiesz, a wcześniej byliśmy na jakich?
Na Milos, na Paros. Na Santorini.
Jak tutaj widać, że ci ktoś podpowiada, ale bardzo ładnie. Franek, a czapę gdzie masz, chłopaku?
W aucie.
No właśnie, zobacz, tata opatulony przed słoneczkiem. Jesteśmy i zdobywamy grób Homera. I dwa kroki jeszcze i będziemy na szczycie. Zobaczymy, gdzie ten grób będzie.
Dlatego, że z jednego połowy
I raz jeszcze. Grób Homera, ale ze mną w roli głównej. I widoczki. Tam gdzieś w oddali są pewnie za Kasią widać Naxos, czyli naszą następną wyspę. Tu jest Iraklia, podejrzewam. Czyli może tam się uda nam wybrać. To fajnie to wygląda. No. Ale to, że jesteśmy poza sezonem na Ios, to jest dar od losu, bo ciężko jest mi sobie wyobrazić, co tutaj się musi dziać w sezonie, kiedy jest to atrakcja turystyczna, do której jeszcze można dojechać autobusem, bo droga w miarę szeroka. Gdzieś tam czytaliśmy w przewodnikach, że ta wyspa to jest jedna wielka imprezownia dla małolatów, którzy przyjeżdżają tutaj spragnieni dobrej zabawy, przygodnych znajomości oraz różnego rodzaju używek. Inaczej jest, jak robią to w miarę dorośli ludzie, bo potrafią się bawić w miarę odpowiedzialnie, a z drugiej strony takie 20-letnie małolaty, które sobie użyją czy tegoż, czy tamtegoż, to im po prostu odbija. I tutaj też władze wyspy starają się nad tym jakoś zapanować. Pracują nad tym, podobno im się to udaje, natomiast nie chciałbym się o tym przekonywać, szczerze mówiąc.
To są warunki wprost stworzone do odpoczywania. Plaża Agio Theodor. Agio Theodor? Chyba tak. Także Teodorze pozdrowienia. Praktycznie dla nas cała. Także jest, no. Ja nie potrafię opisać tego w jakichś w miarę sensownych słowach. No po prostu trzeba to, zachęcam, no żebyście tego spróbowali sami. I mieszka sobie taki Greków, jeden z drugim, w takich apartamentach, całkowicie wywalony na system. Do najbliższego sklepu 30 km. W sumie zakupy raz w tygodniu albo dwa razy. No dzieci do szkoły wysłać, no to trzeba odwieźć samochodem. No i co? I życie. I pozostaje nic tylko cieszyć się przyrodą. No, jeszcze gdzieś tam na turystach parę groszy zarobić w wakacje. Bo tutaj podejrzewam, że jest trochę ludzi na tej plaży, chociaż to, co było na Santorini, to przekroczyło wszelkie moje wyobrażenia. No. Tak, to jest ta wyspa, to jest chyba ta, na której, tak jak już mówiłem wcześniej, parę razy jest najbardziej sielsko. Najbardziej spokojnie, przynajmniej teraz, tak, bo jak w sezonie to pojawia się banda tych małolatów, no to może być grubo. Taka zajebista plaża, pusta, a obok jakaś rudera zniszczona, czyli zresztą nie ma potrzeby, żeby budować tę infrastrukturę turystyczną w jakikolwiek sposób, skoro no coś takiego stoi. No bo to powinna być jakaś knajpa czy coś, a skoro pewnie turystów nie ma. No też ten dostęp na tą wyspę jest utrudniony, bo na Ios nie ma lotniska, więc najbliższe jest na Santorini i stamtąd jeszcze półtorej godziny promem. Tak, codziennie pływają promy z tych droższych, gdzie 40 minut kosztuje 70 euro. My płynęliśmy tym tańszym, gdzie płynął godzinę 20, ale za 6 euro od osoby. I zachód słońca na Ios. Taki jest widok z najwyższego punktu w Chorze. Chorze, czyli wiosce. Tam Santorini widać. A nie Santorini, to Sikinos. Santorini jest gdzieś tam. Widać, jak się bielą domki na skałach.
Taki domek zburzony, dziwny. Jedziemy na plażę Manganari. O, tam znowu jak dwójka, ale go nie widać. Na mapie to jest rzut beretem od naszej plaży Melipotas, a jedziemy już dobre 40 minut. Teraz prawo, lewo. Dobra, tu zobaczymy, gdzie nas tutaj zawiezie. No taka droga pełna wyzwań. Dobra, już zerknę na mapę. Co i czy tędy, czy tamtędy? Chyba raczej to tam by trzeba było jechać. No. Dobra, trzeba zawinąć. Bo tam powinniśmy się udać.
Ej, stop, stop.
Już się jakby bardziej bogato zrobiło. No. Manganari free parking, ale chyba tu trzeba będzie porzucić auto. Niestety. Plaża Manganari. Tutaj były kręcone sceny do filmu Wielki Błękit. Tam w oddali widać pod parasolkami jedną parkę. I tu jesteśmy my. I to wszystko. Cała plaża jest dla nas przepiękna, po prostu przepiękna. To jest coś niesamowitego tutaj jest.
Tata!
Chodź!
A dasz mi chopkę?
Dasz radę sam!
Nie!
No chodź, czekam na ciebie.
Nie!
Chodź!
Nie, ty idź do mnie!
Chodź! Uuu. <laughs>
Bawimy? Nie, nie! Radio!
I teraz zielony ninja.
Ja na karę! Ja kangarę! Mama, idziemy szukać musli?
Tak, chodźmy.
No to szukać góry.
Chcesz wziąć okulary przeciwsłoneczne?
Plaża Mandagari jest przepiękna. Jest sporo plaż widziałem w życiu, ale ta robi ogromne wrażenie. Krystaliczna woda, skały i całkowity brak ludzi. Franek!
Tam idziemy, mamusia.
Nie wiem, czy film jest w stanie oddać urok tego miejsca, gdzie jesteśmy. A jest tutaj po prostu przepięknie. Start! Tam w oddali za tym jachtem widać Santorini. Nie wiem, czy na filmie będzie widać białe domki na skałach, bo w rzeczywistości tak widać. Plaża jest poprzedzielona takimi naturalnymi groblami, na której w tej chwili stoimy. Tam się ktoś kąpie. Tu jest kolejna zatoczka. Grobla, gdzie jesteśmy. I nasza plaża, gdzie my leżymy, odpoczywamy. O, to chyba czarny ninja.
Mamo, patrz.
O, kurczaki.
O kurczaki. O. <laughs> Stary. Ale tam się niespodzianka trafiła. Ale znowu widok zacny. Tam gdzieś w oddali cały czas te barany słychać. Taka piękna droga. No, jestem głęboko przekonany, że stąd zachód słońca byłby równie spektakularny jak z innych rekomendowanych wysp. Mam wyspa Sifinos, w oddali nasza zatoczka, w której mieszkamy przy naszej plaży. No i tak, czas wracać powoli do hotelu. Amfiteatr stworzony w miejscu antycznym, miejsce antycznego amfiteatru. No też zawsze tak robią te teatry, że jak publiczność jest znudzona tym, co się dzieje na scenie, to może spojrzeć dalej, a dalej to wygląda całkiem sympatycznie. Z tej perspektywy tak to wygląda. A to też ładnie.
A w oddali plaża Melopotas, na której mieszkamy. A dzisiaj w sumie już ostatnia noc. Piękna woda. Ładnie to wygląda. Jak Rumunii! Jak Rumunii! No i kończymy czterodniową wizytę na Ios. Z tyłu widać nasz rumuński albo cygański bałagan. Jesteśmy sobie w porcie. Port wygląda tak. Ios to jest w ogóle taka wyspa, gdzie mieszka 2000 ludzi, więc tutaj no dużo, dużo się nie dzieje. No fajna, też bardzo miło tą wyspę będę wspominał. No, w porównaniu z Santorini to w ogóle o wiele milej. Przecież tam to była tragedia. A tu jest no, miło, sympatycznie, no, jakoś tak wolno. Właśnie z Santorini było to, że zastanawiałem się, co mi tam nie pasuje. Generalnie Grecy żyją tak, że oni sobie żyją wolno, że mają na to wszystko wywalone, nic się nie śpieszą, wszystko da się załatwić, wszystko będzie ok, don't worry sir. A tam był taki pęd za turystą, tam był pęd za tym, żeby temu turyście zrobić jak najszybciej, jak najlepiej, jak najwięcej tych turystów przegonić. A nie zdążyłem frytek zjeść z talerza, on już mi talerz zabierał, kelnerze, następny, następny. No w ogóle bez sensu. To nie miało nic wspólnego z tą greckością, którą tak bardzo sobie cenię i która tak bardzo mi się podoba. Jest fajnie, bo jest polska łódka, znaczy w sensie, gdzie Polacy są armatorem, Polak jest armatorem, ale kurde zwinęli, załoga włoska zwinęła flagę naszą, nieładnie.